Jadę do was.
Cześć, cześć.
Kurwa.
Igor? Wszystko w porządku?
No słuchaj.
<laughs> What the shit?
<laughs>
What the shit?
What the shit? O kurwa, już wreket?
To jest seria ode mnie od bota chyba.
Gdzie jest Ihajzos? O, mam go. <laughs> Dobra. Jak tam starbiścik? Z powrotem. <laughs> Na wstecznym jedziemy.
Ja pierdolę, daj mi grać, człowieku.
<laughs> Jedziemy na
<laughs> A co tu się dzieje?
No, molestuje mnie ten pedał.
Pewor? Co jest?
<laughs>
Za tobą jest!
Okej, okej.
Z prawej, z lewej!
Okej.
Popchnął cię.
Okej, okej.
<laughs> Przystanek.
O.
Zniszczyłeś mi wyścig.
No kurwa. Weź spierdalaj.
End of the line, Igor.
Dobra, to ja biorę drugiego busa
<laughs>
Dobrze.
i blokuję tam. O, ale ekipa.
O.
Kurwa, ten bot mnie naciskał.
O!
O.
Co? Czemu?
Zabity, zabity, zaraz będzie.
Czemu mnie masz?
Nie!
Mam go! <laughs> O, Hazu dobił.
Czemu takie wzięcie na mnie?
Dobrze. Mamy go. Jak tam fajny Starbeast?
<laughs>
Dobra, Komar się wyjebie na skok.
Uch!
O!
Oj. Mam cię! <laughs> Ale ładnie skręciłem, co?
Nie, chujowo.
Ładnie, ładnie.
Chujowo.
Ładnie powiedz, że ładnie, powiedz proszę.
Powiedz, że ładnie, powiedz.
Espresso.
Mówi się ekspresso, byk, ja wam mówię. Samo jak Mojito. Ale tu nikogo nie ma przecież.
Jak to nie ma?
Podniosłem mapę wędkarską.
A, no to widzisz, to może dlatego nie ma nikogo. I to było to, co się świeciło. No jak to kurwa nie ma, jak jest chłop?
U mnie nie ma. O, teraz się pojawił.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, tutaj widzę zajebiste beczki do zlutowania.
Ej!
Uuu!
Ło, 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 ło.
Kurwa!
Okej.
Nie.
Ja już też widzę syrenkę, nic nie wypłynęło. A nie, to jest chłop. O.
Jest chłop, jest chłop. Widzę go, jest obok ciebie, Zdzichu.
Widzę, widzę.
Co goni?
A, to nie.
Dostał, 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 dostał.
Ten mi też został.
Umarł.
<laughs> A, żeśmy go rozkurwili.
<laughs> Ale snajperzy! Ale snajperzy, się zesrał pewnie.
Kurwa.
Kurwa, co jest? Czemu?
Bo ja dobry.
No, no. A tutaj jakaś ściana jest, którą trzeba rzucić bombą?
Boss fight, boss fight.
Nie ma, nie ma.
Nie, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Kurde,
No patrz jaki chuj!
Wow.
Ha!
Dalej, dalej, dalej! Dobra, dalej!
Mamy to. Czekaj, już żyćko tutaj. A nie, nie ma chłopa.
Action pack! <laughs> Czekaj, czekaj. Kurwa.
Co ty robisz?
Jak tu wejść?
Ale się fleksuje, chłop. <laughs>
Co? Dobra ci się.
Co jest?
<laughs> Nie. Co się odkurwiło?
Trzeba idę Hazego podnieść? Halo, ale wstawaj.
What?
Dymy się dzieją. Zanim ja tam dobiega, no już to wszystko rozpierdala.
Nie, bardzo dużo jest. O kurwa, <laughs> co jest?
<laughs> Ale kurwa... 100 milionów IQ.
<laughs> Poison.
Zbieram.
Chodź też na górę. Bo jadę. Co jest?
Co jest?
Tu jest!
Rozjebałem helikopter.
No kurwa, umarłem!
<laughs> Chodź znowu.
Znowu się roz...
Co jest?
Ale fiks, ale dymy, ale serca.
Co jest?
Tak, tak.
Jest! Dawaj, dawaj! Gaś, gaś i spierdalaj!
Pamujemy glowsticki. Kurwa, ale bas.
O, cii. Wow! Goni.
Z prawej strony.
Zapomniałem.
<laughs> Ej! Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Ale świeci, kurwa, jak psu jajca.
Kto tam wpierdala krówki? <laughs> Kurwa, cicho. No Kuba! <laughs> Jest, udało się. Pytę.
Co to było?
La-latarki.
Jeden po prostu był.
No teraz.
Co wy robicie?
Ej! Ej! Hazy!
Co?
Chodzę za tobą!
Za tobą!
Chodzę.
No dobra. <laughs> To czekamy.
Aż się ściemni.
Czekamy, aż Kuba tu przyjdzie.
<laughs> Jakaś latarę.
Halo.
O!
O!
<laughs> To Kuba, chodź do domu.
Kuba, gdzie jesteś? Kuba, nie, tam jest potwór, Kuba, <laughs> nie!
Uciekam.
Kuba, potwór tam jest.
Ucieka.
Do domu, tu, Kuba, tutaj.
Do domu, w domu jest bezpieczny.
Tutaj chodź, tutaj za dźwiękiem chodź. Tutaj są drzwi.
Kuba?
Oj, kurwa.
Halo, Kuba?
<laughs> Chyba po...
No!
O! Jest!
Halo, Kuba!
Jest przy drzwiach.
Lubi mnie chyba.
Tak, gonicie, gonicie. <laughs> O kurwa.
O, chyba umarł.
O!
Chyba umarł.
Gdzie mi?
A.
Dobra, no to wchodzimy do tych katakumb, tak?
No.
Czy a tutaj co jest? O, szkielet, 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 czarny szkielet tam jest.
Ej, co to było?
Uciekać, uciekać.
A tu jest jakieś drugie wejście. Chodźcie, chodźcie, bo to jest drugie wejście jakieś. Tutaj nie byłem w tych katakumbach.
Tam był pojebany szkielet.
Ja z drugiej strony.
Słyszycie kości?
O, są moje glowsticki tam dalej.
Nie widzę ich.
A! Ja! A! Kurwa mać. A! Halo, halo, z tyłu. Halo. Halo, czekajcie, ej, chłopaki! Chłopaki! Z tyłu! Z tyłu, kurwa, ej! Kuba jest Zdzichu.
Jest Hazy.
Jest, czekał, czekał.
Hazy.
<laughs>
Ile czekałeś?
Długo! I dwa razy próbowałem was znaleźć.
Dobra.
Dwa razy się zjadło?
To prowadzi Zdzichu.
Dwa razy mnie zjadł.
Znaleźliśmy z burgerem runę i kluczyk i teraz te drzwi otworzyliśmy. Dawaj.
Ale na shifcie.
A ile byłeś sam w katakumbach, Zdzichu? Oj! No <laughs>
Chodźcie drugą stroną, może go znajdziemy.
Patrz, ja tutaj stoję, ja tutaj czekam.
Tomasz Biały.
Tomasz White.
Tomasz.
Warto dla 10 dolców?
Znowu? Róbcie mu fotę i idę.
Tomasz Biały.
Tomasz White. Tomasz White. Tomasz White.
Tomasz Biały.
Tomasz Biały.
O dobra, okej. <laughs> Tomasz Biały. Tomasz Biały. Tomasz Biały. Tomasz Biały. Tomasz Biały.
Dopadł. Hazy.
Ja pierdolę.
W naszym pokoju.
No dobra, no to 3, 4.
Dawaj. Połóż go tutaj gdzieś. Przy tej szafie.
Jak się go... Dobra.
O kurwa, jest.
O, jest.
Ja pierdolę. Ledwo weszliśmy, się pojawiła już od razu.
Gdzie?
Przed nami, w szafie.
Za szafą. Ej!
O!
Gdzie?
Co? Je! Kurwa, weź ty! Ja pierdolę.
Rupert.
Taylor. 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 U! U!
Nie!
Ktoś umarł? Hazy? Ja pierdolę.